Zimowa wyprzedaż na Steam już jest i zamurowała mnie jak Antygonę w osiemnastym wieku. The Forest za siedem złotych? Co? Czy to nie aby jakiś jackpot?
Pach, pach, pach. Pff, jackpot! Mega big win!
Dziś przedstawiam wam listę przecenionych gier na Steam do trzydziestu dwóch dziewięćdziesiąt, czyli na jaką grę przeznaczyć pieniądze zamiast kupować zestaw Drwala, o którym w sumie i tak zapomnisz zaraz po jego zjedzeniu. W równie świetnej cenie jak The Forest jest Grim Dawn, świetny R P G, hack and slash. Jedyna jego wada to, że nie ma koopa, by grać ze znajomymi. jedenaście czterdzieści dziewięć, nigdzie taniej nie znalazłem. Ukochane Heroesy trzy za niespełna piętnaście złotych, z tym, że to wersja H D Edition, której unikajcie jak ognia, gdyż jedyna słuszna wersja to Complete, którą dorwiecie za niespełna dziesięć złotych na Gogu. Oczywiście znajdzie się też coś dla fanów wyścigów, Need for Speed Heat za czternaście pięćdziesiąt, Payback za osiemnaście, Hot Pursuit dziewiętnaście pięćdziesiąt, Dircik dwa zero za jedenaście i oczywiście ukochana gra Barro F za dwa złote. Jest to gra z najlepszą fabułą, jaką gracz Spixnge ogrywał do tej pory. Tak, ja też pierwszy raz słyszę o tej grze. W podobnym budżecie jest również gra Resoraki, tylko no, z o wiele lepszą grafiką. Jak coś, tego Need for Speeda nie kupujcie, bo to nie jest oryginalny Most Wanted, tylko podróba w nowszym opakowaniu. House Flipper za dziesięć złotych. Gra, dzięki której po paru godzinach będziesz sam sobie mógł wyremontować mieszkanie. Elden Ring. Tak wiem, jest to co najmniej pięć zestawów Drwala, ale tak tanio Eldeński krąg nigdy nie był. Co prawda jest na Instant Gaming, taniej gdzieś kurwa cztery złote, ale wtedy nie dostaniecie na Steam punktów sklepowych? No chyba że kogoś to nie obchodzi. Dla fanów Asasynów też się coś znajdzie, do wyboru, do koloru, bardzo tanio Origins i jego też nigdzie taniej nie znalazłem. A co do reszty, nie wiem, nie szukałem. Lecimy dalej. Turmoil. Jeśli za dzieciaka graliście w tego siwego dziada, co zbiera złoto i ta gra wam się podobała, to Turmoil spodoba wam się jeszcze bardziej. Piękna gra z piękną ceną, czyli
Trzy. Wiedźmin trzy. Najlepszy.
za trzy dyszki. Z wszystkimi dodatkami oczywiście. Oprócz tego Wiedźmin dwa za sześć złotych i jedynka za zawrotną sumę cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Gry typu kooperacja, moi drodzy, Fortsy, cena dwadzieścia siedem złotych, czyli budujecie forty i się nadupcacie. A Way Out dwanaście złotych, czyli ucieknij z ziomkiem z więzienia. Overcooked dwa za dwadzieścia pięć złotych, pokłóćcie się razem w przygotowaniu. Keep Talking and Nobody Explodes. Znienawidźcie się po kolejnym nieudanym rozbrojeniu bomby. Portal dwa za dwa złote, nie no nie, za dziewięć złotych. We Were Here Too również za dziewiątkę. Gry z serii Train też są na promocji, tyle że na necie klucz do nich jest o wiele taniej. It Takes Two za trzydzieści sześć złotych, świetna gra, tylko że no trochę ponad budżet, ale w sumie ta gra jest dla dwóch osób, więc jak się złożycie, to akurat będzie osiemnaście na łeb.
Trochę ponad budżet.
Oprócz tego Spore za kosmiczną kwotę siedem złotych oraz Spore to będziecie mieć kłopoty, jak nie zostawicie lajka pod tym filmem.
Ale to będziecie mieć kłopoty.
Stacklands dwadzieścia jeden złotych, przyjemna, chillerska gierka, coś dla snajperów, czyli Sniper Elite cztery za dwadzieścia jeden oraz Sniper Elite trójka za czternaście. Kryminał, thriller, czyli Ciężki deszcz za dwie dyszki, totalna klasyka, czyli Far Cry trójka też za dwie dyszki, Metro Exodus, podobno fajne, Sivka za też trzynaście złotych, choć ją często akurat widzę na tej promocji. Za osiemnaście złotych są Gwiezdne Wojny Upadły Zakon, czyli część, w której nie ma, podkreślam, nie ma tych żab, z którymi walczył Gucio. Kategoria musisz mieć znajomych, czyli Wormsy W M D za szesnaście złotych, Ultimate Chicken Horse za siedemnaście pięćdziesiąt, Root za dwadzieścia dwa i dla tych, co myślą o zostaniu w przyszłości grabarzem, Graveyard Keeper za osiemnaście złotych, Hotline Miami i Hotline Miami dwa, czyli zabij frajerów i spróbuj nie zginąć. Za trzydzieści dwa dwadzieścia pięć, czyli no już jesteśmy na granicy, jest gra o prowadzeniu szpitala. Takie Simsy, tylko, tylko że nie Simsy. Za to jeśli nie stać was na Baldur's Gate trzy, no to trudno. Zawsze możecie kupić dwójkę za dwadzieścia trzy złote, tak? Euro Truck dwójka za dwie dychy, nic specjalnego, zwykle jest na takiej promocji. Umierające światło za dwanaście, Pole bitwy pięć za piętnaście czterdzieści, jedynka za trzynaście złotych i czwórka za trzynaście złotych. Który Battlefield jest najlepszy? Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
Nie wiem i nie obchodzi mnie jakiś zasrany Battlefield.
Piękne Stardew Valley również się mieści w cenie burgera. Isaac Newton za osiemnaście złotych, a D L C zgarniecie już za dwadzieścia. Death's Door, czyli uroczy Souls-like za dwadzieścia trzy złote. Terraria za dwadzieścia trzy i na koniec Black Desert za... za darmo do odebrania przez dwa tygodnie. A jeśli ty, drogi widzu, znalazłeś niezłą przecenę na grę, możesz podzielić się nią w komentarzu, gdyż jak raczył to mawiać Patryk Rojo-Rojewski, gry łączą, a nie dzielą. See ya.
Honorable mention.